Wprowadziliśmy w naszej klinice leczenie według procedury Smileline. Cieszy się to dużym zainteresowaniem naszych pacjentów i pojawiają się pytania, na które postanowiliśmy zbiorczo odpowiedzieć. Procedura Smileline to leczenie według schematu przygotowanego przez profesora Fudaleja, jednego z najlepszych ortodontów w naszym kraju. Na podstawie badań diagnostycznych i konsultacji wspólnie z międzynarodowym zespołem specjalistów z profesorem na czele opracowujemy indywidualny plan leczenia i dostosowujemy odpowiedni rodzaj aparatu ortodontycznego. A więc protokół ten polega na tym, że najpierw na wizycie konsultacyjnej rozmawiamy z pacjentem, oceniamy, jakie są oczekiwania pacjenta, ale przede wszystkim dokładnie analizujemy jego stan uzębienia, e, oceniając potrzeby lecznicze. Następnie przystępujemy do części diagnostycznej. I tutaj właśnie Smileline łączy ze sobą wieloletnie doświadczenie specjalistów z nowoczesną technologią, ponieważ cyfrowa ortodoncja to jest już teraźniejszość, a nie przyszłość. Wykorzystujemy cyfrowe aparaty rentgenowskie, a także takie urządzenia jak skanery zewnątrzustne, które bardzo wpływają na proces leczenia, nie tylko czyniąc go bardziej skrupulatnym, ale przede wszystkim też bardziej komfortowym dla pacjenta. Czas leczenia zależy od dwóch, dwóch głównych czynników, od rodzaju wady ortodontycznej pacjenta, a także od wybranej metody leczenia, yy, która jest najbardziej dla pacjenta optymalna.